Ryby, luty 2024. Moje kochane rybki, przed Wami taki troszkę ciężki miesiąc, ale Was satysfakcjonujący, bowiem przed Wami taki miesiąc, w którym może coś stanąć Wam na drodze, coś lub ktoś. Za Wami jest Wasze życie, przed Wami obrona. Trzeba będzie zawalczyć o siebie, o to, na czym Ci zależy. Będziesz mógł ruszyć do przodu, jeśli zmierzysz się z wyzwaniem. Niezbędna będzie tutaj Twoja odwaga, siła i pewność siebie, gdyż ta walka, którą będziesz musiał podjąć, jest bardzo ważna, bo masz zbyt dużo do stracenia. Nie możesz się poddać. Nie możesz pozwolić sobie na wycofanie. Musisz bronić się, tak? Bo to jest Twoja największa walka. Twoje projekty mają szansę na zrealizowanie. Nie pozwól się zepchnąć na drugą pozycję. Przyjmuj wyzwanie. Nie daj się zagadać. Przed Tobą wielka szansa, możesz ruszyć do przodu. Jeśli zmierzysz się z tym wyzwaniem, to będziesz tutaj potem odrywać kupony od życia, bo moi kochani, właśnie tutaj mają szansę jakieś projekty ruszyć z kopyta, błyskawiczny rozwój. Jeśli zawalczyłeś o to coś, na czym ci zależało, to teraz to coś pomału zacznie rozkwitać. Czy to są relacje z ludźmi, czy to są jakieś biznesy, to one zaczną rozkwitać, jeśli byłeś nieugięty. I będzie to przynosić profity jeszcze w późniejszych miesiącach. Coraz lepiej będzie się działo. Na końcu masz rycerza pentakli. Rycerz jest beztroski, zadowolony. Nie inwestuje w ciemno. I wy też nie będziecie inwestować w ciemno. Będziecie odrywać kupony z życia. Tutaj będziecie zadowoleni, bo stopniowo będziecie widzieć, że sytuacja, czy jakiś związek, czy praca się poprawia. Kontrahenci wracają. Rodzina jest tak, jak sobie zamarzyłeś. Stopniowo wszystko wychodzi na prostą. Ważne jest to zawalczenie i niepoddanie się. Życzę Wam cudownego lutego, a po dłuższy horoskop na luty zapraszam pod koniec stycznia. Będzie na żywo nagranie na kanale YouTube Wiedmiła Renata.